Newsy z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Witam Was oficjalnie na drugim kanale, gdzie razem z Wami chciałbym omawiać i analizować wszystkie nowinki ze świata Star Wars oraz nie tylko to. Oraz chciałbym razem z Wami na live'ach reagować i analizować wszystkie zapowiedzi, czy to filmów, gier, seriali z uniwersum Gwiezdnej Wojny, czy na przykład takich nowinek jak High Republic. Czy kanał się rozrośnie, czy nie, zależy od Was, dlatego wiecie, standardowo proszę Was o lajki, suby, dzwony, udostępnienie, te wszystkie inne pierdoły. Dlaczego? Walnę Wam klasykiem, cebule, jesteście moją jedyną nadzieją. Czy ten kanał się rozrośnie, czy nie, zależy stuprocentowo od Was, no jeśli nie, to po prostu zrobimy mu do it, ale wolałbym nie. Jaki jest sens tego kanału? Nie mam czasu na omawianie wszystkich newsów na główny kanał, dlatego tutaj razem z Wami chciałbym szybko omawiać wszystkie, dosłownie wszystkie newsy, jakie się pojawią, nawet te, które nie miałbym czas zmontować na główny kanał. I właśnie dawać tutaj wszystkie newsy, a te najciekawsze będę normalnie montował i dawał na główny kanał. Mam nadzieję, że pomożecie mi rozwinąć ten kanał i wiecie, prawdziwym powodem, dla którego stworzyłem ten drugi kanał, bo ukrywam się tutaj przed małym zdrajcą, a kurde, jedyne miejsce, gdzie <laughs> mogłem się ukryć, to była ta <laughs> przestrzeń kosmiczna. Może tutaj ten mały zdrajca mnie nie znajdzie, więc wielkie dzięki wszystkie suby, lajki, te inne pierdoły. Niech moc będzie z wami. Nie ufajcie małym zdrajcom. Nie mówcie, kurde, małemu zdrajcy, gdzie jestem. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Pa!